Cześć, najwyższy czas zacząć. Tego odcinka w ogóle miało nie być, dlatego mm, pozwólcie, że będzie taki trochę luźniejszy. No miało go nie być, ale, no ale będzie, ponieważ doszedłem do wniosku, że w poprzednim filmie, kiedy tłumaczyłem przygotowanie szkliwa, powiedziałem to w taki sposób, że może to nie być zbyt szczegółowe dla wszystkich. Będę się starał teraz to rozwinąć. Tak jak powiedziałem, zaczniemy na luzie. Będę mówił o gęstości. Będę mówił, co to jest gęstość w ogóle, bo to z tą gęstością to nie jest tak kompletnie, jak my w życiu sobie to rozumiemy. Będę mówił o lepkości, o dwóch rodzajach, dwóch elementach lepkości. Jeden odpowiada za grubość warstwy szkliwa, którą nakładamy. Drugi odpowiada nam za kleistość, czyli jak bardzo to się do ścianki naszej przykleja. I dodatkowy parametr, który nazywa się napięciem powierzchniowym. Wiem, brzmi strasznie, ale życie proste nie jest. W momencie, kiedy będzie coś takiego dziwnego, będę starał się uprzedzać, żeby się specjalnie do tego nie przywiązywać. Nie potrzeba pamiętać nazw. Ja będę tutaj używał nazw, których może nie słyszeliście albo słyszeliście i nie bardzo kojarzycie, ale, ale te nazwy podaję tylko dlatego, że gdyby ktoś z Was był zainteresowany głębiej tym problemem, to żeby było wiadomo, gdzie tego szukać w książce, czy w Wikipedii, czy gdziekolwiek w internecie, cokolwiek. Zaczniemy teraz szybciutko i powiem tak. Będziemy używać takich historii pod tytułem cylinder miarowy. Większy cylinder miarowy, taki tu akurat jest woda, będziemy się dużo bawić wodą. Będziemy używać czegoś takiego jak waga, bo będziemy ważyć i się bawić. I jeszcze kilku rzeczy będziemy używać. O płynach wam powiem. To jest tak, że bardzo często... No, inaczej. To jest tak, że w szkole mówią nam o tych płynach tak, że one sobie podlegają jakimś tam prostym prawom, że jak nasypiemy czegoś do naczynia z, z wodą czy z jakąś cieczą i czym więcej tego nasypiemy, tym to będzie miało większą gęstość. Uwaga! Teraz będzie straszna nazwa. Te wszystkie substancje, te wszystkie płyny, które podlegają takim prostym prawom, nazywamy płynami newtonowskimi. Od nazwiska Izaaka Newtona, ale to wszystko jedno. Nie trzeba tego pamiętać. I takich płynów jest stosunkowo mało w życiu. Czego w szkole się nie mówi, no przynajmniej na początku, a może nawet tam do, do szkoły średniej, chyba, nie wiem jak to w tej chwili jest. To jest tak, że jest cała masa, a właściwie większość płynów, które są, to są tak zwane płyny nienewtonowskie, czyli one w prosty sposób nie podlegają tym prawom, co nie znaczy, że nauka zawiodła, że jest jakaś nie, nie potrafi tego określić. Po prostu jest taka dziedzina nauki, która się nazywa reologią. I teraz, żeby wam powiedzieć, o co chodzi. To jest tak, że w normalnym płynie, jeżeli w, w danym płynie jest więcej substancji stałej, to mamy tak zwaną większą gęstość. Gęstość to jest masa jednostki objętości. Zaraz za chwilę o tym powiem, jakie z tym się wiążą niebezpieczeństwa. Natomiast są takie płyny, które się tak nie zachowują. No dlaczego będę o tym wspominał? Dlatego, że między innymi szkliwo czy glina należy do takich płynów, które się tak nie zachowują. I na czym ta różnica polega? To jest tak, że wraz ze wzrostem gęstości ta lepkość nie zachowuje się tak, jakbyśmy tego oczekiwali. I przykład. Jeżeli mamy glinę lejną na przykład, wsadzimy do niej rękę, ona ma gęstość gdzieś tam powyżej jeden i osiem dziesiątych grama na mililitr, to czujemy, że ona jest taka lekko gęsta według tych naszych definicji, takich nawet życiowych. Tak? Jeżeli zaczniemy ją mieszać, to nagle okaże się, że ona staje się coraz rzadsza, coraz rzadsza, coraz rzadsza. Oczywiście rzadka całkiem nigdy nie będzie, natomiast staje się coraz rzadsza. Przestajemy mieszać, staje się bardziej gęsta. Czyli inaczej mówiąc, ten sam płyn o takiej samej gęstości w różnych warunkach zachowuje się nam inaczej. Teraz tak, glina, szkliwo, żeby dać przykład taki z życia, tak? Jeżeli ktoś z Was kiedyś podróżował, czy podróżuje i przechodził sobie przez bagno, to wie, że jak wejdzie się w bagno, to można powoli się w nim zanurzać. Natomiast jak człowiek zacznie wierzgać, to będzie się zanurzał w nim dużo szybciej. To jest związane między innymi ze spadkiem lepkości w momencie, kiedy ta ciecz, czyli to bagno się rusza, a ze wzrostem, kiedy się przestaje ruszać. I tak to bagienko może nas wciągnąć. Podobny efekt jest na przykład, jeśli nad morzem staniemy sobie stopą w mokrym piasku, zaczniemy nią sobie tam pluskać, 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 ta nóżka nam się zapadnie, przestaniemy nią wierzgać, ona się utwardzi i ciężko ją wyciągnąć. I to jest właśnie przykład takiego płynu nienewtonowskiego. Nie trzeba pamiętać, co to jest nienewtonowski. Trzeba wiedzieć, że coś takiego istnieje i trzeba wiedzieć, że takich substancji w życiu jest dużo więcej niż tych takich, które zachowują się tak, jak nam powiedziano w szkole. Dobra, to mamy. Co to jest zatem gęstość? Gęstość to jest masa właściwa, czyli masa jakiejś jednostki objętości. No i teraz tak, jeżeli sobie nasypiemy do szklanki z wodą, nasypiemy sobie szkliwa i później pobierzemy sobie z niej jakąś jednostkę objętości, na przykład niech to będzie mililitr i my go sobie, mililitr to jest jeden centymetr sześcienny i my go sobie zważymy i on będzie nam ważył, ten mililitr, jeden i sześć, jeden i siedem, czasami jeden i cztery grama.
To znaczy, że ma taką gęstość. Dobrze, jesteśmy na dobrym tropie. Ale pamiętajmy o tym, o tym wspominałem również w poprzednim odcinku, że takie receptury pod tytułem weźmy sobie sześćset pięćdziesiąt gramów, nasypmy sobie to do jednego litra wody, wcale nie oznaczają nam, że będziemy mieli jeden przecinek sześćdziesiąt pięć gramów na mililitrze. A zaraz pokażę wam dlaczego. Weźmy tu sobie cylinderek, to jest cylinderek o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Tak, żeby było widać, tutaj dokładnie. Nie wiem, czy to widać, nie ma znaczenia. Weźmy sobie drugi cylinderek, w którym mamy wodę i nalejmy sobie do tego jakąś objętość tej wody. No tak, żeby było do kreski którejś tam, żeby to było widoczne. No, takiej większej kreski, o. Mamy sto siedemdziesiąt mililitrów. No, taka trochę, taka trochę wielkość dziwna, ale dobrze, niech to będzie dwieście. Bo ktoś powie, że będę kombinował. Mamy, mamy powiedzmy dwieście mililitrów. Czyli dwa razy po sto mililitrów. Czyli jest to jakaś, mm, jakaś objętość. Ale teraz spróbujmy nasypać sobie do tego szkliwa. Tu jest jakieś tam szkliwo. To, jakiego szkliwa sobie tam nasypiemy w tej chwili, to nie ma jakby problemu. To tak trochę wyszło brudno. Ale zamoczymy to i zrobimy sobie jakieś szkliwo. Ono oczywiście nie ma jakiejś takiej gęstości wzorcowej, jaką byśmy chcieli mieć. Musimy sypać, żeby to jakoś tam sprawdzić. Ale jeżeli zobaczycie na skali, to tych mililitrów było na początku dwieście, a po dosypaniu zrobiło się dwieście dwanaście, tak? Co to oznacza? To oznacza tyle, że jeżeli do jakiegoś naczynia nasypiemy sobie, do litra, nasypiemy sobie sześćset pięćdziesiąt gramów naszego szkliwa, to my wcale nie będziemy mieli gęstości jeden przecinek sześćdziesiąt pięć, dlatego że objętość tego całego naszego roztworu nam się zwiększy. W związku z tym To trzeba przeliczać. To nie jest tak, że żeby osiągnąć szkliwo o gęstości jeden i sześć dziesiątych, to wystarczy do litra wody nasypać sześćset gram, dlatego że to niestety tak nie będzie. I teraz wiemy, że to już tak jest. Na samym końcu pokażę Wam sposób przeliczania tego. Jeżeli ktoś by chciał to robić z ołówkiem w ręku, można to policzyć. Drugi sposób mierzenia gęstości to jest po wymieszaniu czegoś takiego, dokładnym wymieszaniu, odlać sobie próbkę na przykład stu mililitrów i ją zważyć. To, co nam wyjdzie, podzielić sobie na sto i będziemy mieli wtedy gęstość, bo wtedy wyjdzie nam jeden przecinek coś tam na mililitr. I to jest taka metoda wagowa. Pierwsza była przeliczeniowa, druga jest wagowa. Trzecia metoda to jest taka metoda, w której używamy takiego niegłupiego urządzenia, które nazywa się densymetrem, tudzież areometrem. To wygląda mniej więcej w ten sposób. Takie urządzenie. O. To jest w takiej specjalnej oprawce. Oprawka może nie tyle jest specjalna, co ona raczej powinna być, ponieważ te areometry się bardzo lubią tłuc, czyli jakby one są wykonane ze szkła. I no i tak. I tutaj na tym mamy taką skalę. To jest akurat aerometr do szkliw. Jego skala co prawda kończy się na jeden i pięć dziesiątych grama na mililitr, ale są też inne. Te inne są troszeczkę większe, więc jakby nie będę Wam pokazywał. Zasada jest taka. I jak my to teraz sobie mierzymy? No teraz to mi będzie trochę ciężko Wam pokazać, jak to się mierzy, ale bo ten roztwór, który my tu mamy, to nie będzie miał tyle, ile byśmy chcieli. Ale powiedzmy, jak my sobie to tu włożymy, ja się tak trochę boję włożyć, bo to nam poleci do dna. Ale nie wiem, czy to tak widać. Ja tutaj spróbuję zbliżyć to jakoś tam do kamery, coś mi się nie chce pokazać. To tutaj ten aerometr będzie sobie pływał tam, tak jak taki spławik wędkarski i zatrzyma się na takiej pozycji, która będzie nam pokazywała gęstość. Wyjmę to, bo mi trochę tego szkoda stawiać, albo nie, szkoda mi też czasu. I to jest pomiar gęstości. Przy czym zaraz powiem, dlaczego ta gęstość jest taka nieintuicyjna. Ale to za chwileczkę. Było trochę przerwy na ogarnięcie się. W międzyczasie Zrobiłem tutaj takie szkliwo, prawie szkliwo, żeby wam pokazać, że to jednak nie jest bajka. Ono ma trochę większą gęstość. Jak widzicie tutaj teraz tego płynu jest troszeczkę więcej, bo, bo tego szkliwa nasypanego jest trochę więcej. Postaram się włożyć do tego ten aerometr i nie dotykając dna, o, tutaj naciskam, a on sobie tutaj tak, o, faluje. Można z tego odczytać, że gęstość tego, choć jeszcze mała, wynosi jeden przecinek piętnaście grama na mililitr. No trzeba było po prostu dodawać więcej szkliwa do uzyskania odpowiedniej gęstości. I o, widać, że pływa, czyli nie zatrzymał się na, na dnie. O. Ale jak nasypiemy tego szkliwa odpowiednio dużo, wymieszamy, bo to ważne, żeby to równie, równo było wymieszane, bo inaczej będą różnice gęstości. Musimy się tym bawić do momentu, kiedy osiągniemy taką gęstość, jaką sobie tam założyliśmy. To teraz przejdźmy do tej gęstości. Dlaczego ona jest taka zwodnicza? Jak wiecie albo nie wiecie, prowadzę kursy z technologii ceramiki i na takich kursach zawsze pokazuję taki przykład osobom, które przychodzą na kurs, żeby uzmysłowić im pewną rzecz, że z tą gęstością nie jest tak, jak myślimy na co dzień. Otóż, jeżeli weźmiemy sobie cztery substancje, weźmiemy sobie kawałek smoły, weźmiemy sobie kawałek masła, weźmiemy wodę i olej, niech będzie olej rzepakowy z pierwszego tłoczenia. To teraz pytanie, spróbujcie ułożyć to w takiej kolejności od największej do najmniejszej gęstości. Jeszcze raz, smoła, masło, woda i olej. I macie na to chwileczkę, możecie sobie tutaj zatrzymać to, a ja zaraz przychodzę do Was z odpowiedzią. A odpowiedź jest prosta. Największą gęstość ma smoła, bo tonie w wodzie. Druga w kolejności jest woda. Woda jest bardziej gęsta od kolejnej rzeczy, czyli od masła, a już dużo bardziej gęsta od oleju. Dziwne, prawda? Może gęsta to źle powiedziane, ale gęstości układają się w takim szeregu. Największą gęstość ma smoła, później woda, później masło, bo jak włożycie masło do pojemniczka z wodą, a jest takie przyzwoite masło, to ono przeważnie pływa sobie po wodzie. No w każdym razie ma bardzo podobną gęstość. No i olej to już na pewno pływa po wodzie. Więc pamiętajcie o tym, że jeżeli posługujemy się na co dzień słowem gęstość, to musimy uważać, Bo to nie jest gęstość w sensie, jak ciężko nam to zamieszać, choć w większości przypadków tak jest, ale gęstość, taka fizyczna gęstość, taka gęstość, jakiej potrzebujemy przy szkliwach, taka miara, to jest waga jednostki objętości. To jest gram na mililitr, kilogram na litr, tona na metr sześcienny. To by było tyle. Natomiast jeśli byśmy do tego przykładu zastosowali lepkość, to tutaj sytuacja już wygląda w ten sposób, że najbardziej lepka jest smoła. Później w kolejności jest masło. Następnie jest olej, a na końcu woda. Dlatego pamiętajcie, że to, co na co dzień nazywamy gęstością, to jest nic innego jak lepkość. Jeżeli mówimy, że zupa jest gęsta, to znaczy, że jest bardziej lepka. I to o gęstości w zasadzie chyba tyle. Zajmijmy się lepkością. Tutaj mamy dwa przypadki lepkości. Takiej lepkości rozumianej fizycznie. Jedna lepkość to jest opór, jaki stawiają cząstki danej cieczy sobie nawzajem podczas przepływu. To jest coś, co nam będzie decydowało o tym, jak grubą warstwę szkliwa możemy położyć za jednym razem. Ponieważ jeżeli lepkość cząstek względem siebie będzie duża, będziemy mogli położyć warstwę grubszą, ponieważ ona nam będzie spływała, ale te cząstki będą do siebie przylegały. Natomiast jeżeli ta gęstość będzie mniejsza, to oczywiście ta warstwa będzie cieńsza, ponieważ będzie bardziej spływać. I to jest ta gęstość, czy ten fragment gęstości, który odpowiada za reakcję cząstek wewnątrz danej cieczy, czy wewnątrz danego płynu, mówiąc dokładniej. Drugi rodzaj, właściwie może nie tyle rodzaj, co drugi element lepkości, to jest to, jak zachowuje się dany płyn w stosunku do ścianek, po których spływa. I tutaj ten fragment możemy nazwać kleistością, czepnością i to jest inny składnik lepkości. Dlaczego o tym mówię? Znowu to wygląda na takie trochę komplikowanie. Nie mówiłbym o tym, gdyby nie fakt, że na każdy z tych elementów lepkości można wpływać. O tym powiem następnym razem, bo teraz to byśmy już przekroczyli wszelkie normy przyzwoitości, jeśli chodzi o czas. Natomiast to jest tak, że my dodając odpowiednich substancji możemy powodować, że ta warstwa szkliwa, którą nakładamy jednorazowo, będzie grubsza albo cieńsza. Jeśli chodzi o drugi element lepkości, również możemy to regulować i możemy wpływać, dodając odpowiednich substancji, jak bardzo ten płyn będzie nam się przyklejał do ścianek czerepu, To szkliwo będzie nam się przylepiało do ścianek czerepu. I te dwie składowe można modyfikować w miarę niezależnie od siebie. Dlaczego mówię w miarę? Dlatego, że bardzo często dodanie takiej specyficznej substancji powoduje zmianę i jednego, i drugiego elementu, tylko że w przypadku różnych substancji proporcje zmian bywają różne. Raz ona zmienia bardziej tą lepkość takiego wewnętrznego oddziaływania cząstek, czyli to, co odpowiada za grubość. Czasami bardziej wpływa na to, co odpowiadamy kleistością, czepnością i tak dalej, i tak dalej. To kolejny element. Trzecia rzecz to jest tak zwane napięcie powierzchniowe. Dlaczego w ogóle o tym mówimy, tak? Dlatego, że jedna rzecz to jest to, jak nam szkliwo przylega do ścianek czerepu i to jest ten jeden z elementów lepkości. A druga rzecz to napięcie powierzchniowe, to jest to, jak bardzo nam to szkliwo jest w stanie wniknąć w pory w ściankach czerepu, bo umówiliśmy się, o tym mówiłem kiedyś tam, kiedyś w jednym z filmów, że jeśli wypalimy biskwit, to ten biskwit mniejszą bądź większą porowatość ma, ale porowatość ma zawsze. I teraz o napięciu powierzchniowym powiedziałem po to, bo na ten parametr, dodając takiej dosyć znanej substancji, można wpływać. Czyli możemy wpływać, czy to szkliwo nam bardziej spenetruje, czy mniej spenetruje te nasze ścianki czerepu, który szkliwimy. I to w zasadzie, co by nie przedłużać w nieskończoność, to, to tyle. Jak zwykle chciałem podziękować, zachęcić do polubienia, zachęcić do subskrypcji. Bardzo dziękuję. Marcin Gajewski, ceramicznawyspa kropka p l. Ach, i jeszcze jedno na koniec. Pamiętajcie, że to był film taki trochę bardziej tak zwany, czyli trochę głębiej wnikaliśmy w te parametry. Nie wszystkich to interesuje, albo nie wszystkich może to zainteresować od razu. Dodatkowo trzeba mieć trochę czasu na to, żeby to obejrzeć. A trzecia rzecz, warto się nad tym tak naprawdę zastanowić, a w szczególności powinny to zrobić osoby, które szkliwią szkliwami, które sprawiają problemy, bo może właśnie tutaj tkwi przyczyna problemu. Jeszcze raz pozdrawiam, jeszcze raz zachęcam. Dziękuję bardzo.